Proszę o wsparcie w postaci łapki w górę oraz udostępnieniu na innych platformach social media.
Nazywam się Marta Czech, z nami dziś niezmiennie komplet prezydium naszej partii, prezesi Grzegorz Braun, Włodzimierz Skalik, Roman Fritz. Mamy również gości w postaci pani Elżbiety Grabarek-Bartoszewicz, to jest organizacja Suweren, a także pana Stefana Grabskiego, członka Komitetu Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu. A przypomnijmy, Gietrzwałdu trzeba bronić, ponieważ w bezpośrednim sąsiedztwie Sanktuarium Maryjnego, w miejscu objawień maryjnych 1877, niemiecki Lidl rozpoczął budowę inwestycji, tak zwanego centrum dystrybucyjnego, które ma również zajmować obszerną infrastrukturę techniczną, infrastrukturę przyległą. To jest na ponad 41 hektarach obszaru chronionego na terenie krajobrazu Doliny Pasłęki. A jeśli chodzi o samą inwestycję, jedną z jej funkcji ma być również magazynowanie obszernych wolumenów odpadów i to w liczbie zatrważającej 150 tysięcy ton odpadów rocznie, drodzy Państwo. Przypomnijmy również to, co miało miejsce w ubiegłym tygodniu, 15 listopada. Całe nasze prezydium w siedzibie Zarządu Głównego Lidl Polska przeprowadziło w tej sprawie interwencję poselską. W tym samym dniu w całej Polsce pod marketami Lidl odbywały się protesty, pikiety przeciwko tejże inwestycji. Już dziś zapowiadamy kolejne wydarzenia, kolejne protesty, kolejne pikiety, które odbędą się 14 grudnia. Szczegóły znajdziecie Państwo na stronie stoplidl.pl. Na tym nie kończymy, zapowiadamy dalsze działania i niezmiennie wzywamy Lidla do odwołania się od tej, w zasadzie od odwołania tej haniebnej decyzji, jeśli chodzi o inwestycje w Gietrzwałdzie. Zapraszam teraz panią Elżbietę Grabarek-Bartoszewicz.
Szanowni Państwo, Stowarzyszenie Suweren już od 2 lat domaga się odstąpienia od tej inwestycji lidlowskiej, ponieważ dla Polaków sanktuarium w Gietrzwałdzie jest ważnym miejscem, jest miejscem kultu religijnego i uważamy, że trzeba w Polsce stworzyć prawo, które by chroniło takie miejsca. Dlatego domagamy się, by w parlamencie powstała komisja czy zespół, który by się tym zajął. Na spotkaniu z Lidlem dowiedziałam się, że uzysk dla mieszkańców, o którym mówi wójt, to jest 200 miejsc pracy do sortowania śmieci. Czy tak Polacy powinni się zachowywać? Zostawiam to jako pytanie otwarte.
Bardzo dziękuję. Teraz głos zabierze pan Stefan Grabski.
Szczęść Boże. Proszę Państwa, Gietrzwałd to nasze Lourdes, nasza Fatima i zachęcamy wszystkich posłów, wszystkich Polaków, także władze Lidla zapraszamy. Za niedługo mamy obchody rocznicy 150., więc domagamy się od Lidla w ogóle odstąpienia od tego szalonego pomysłu i wszystkich, wszystkich zapraszamy. A Polki, Polacy, pamiętajmy, w 1877 Polska się odrodziła i mamy nadzieję, że będzie tym razem tak samo. Polska musi się odrodzić, a obce pomysły, dziwne pomysły, szalone pomysły, nie zgadzamy się na to. Cieszymy się, że powstanie zespół parlamentarny czy jakieś koło. Powiadomiliśmy wszystkich szefów klubów i mamy nadzieję, że sprawa pójdzie zupełnie w innym kierunku. Mam przy sobie mnóstwo pism do prokuratury, do pana prezydenta, do pana marszałka, do wielu, wielu polityków. Proszę państwa, jesteśmy teraz już zjednoczeni. Będziemy prowadzili tą walkę jako Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu. Podaję mail kontakt@okog.pl. Powtarzam, kontakt@okog.pl. Wszyscy Polacy na barykady, brońmy tego miejsca, przyjeżdżajmy, wszyscy musimy wygrać tę walkę. Dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Roman Fritz.
Szanowni Państwo, ta akcja protestu to nie jest akcja polityczna sensu stricte. Mamy tutaj osoby zasłużone, które są społecznikami, którym leży na sercu dobro naszej ojczyzny, dobro naszej wiary. Oczywiście nie jesteśmy sobie w stanie nawet wyobrazić podobnych poronionych inwestycji w okolicach sanktuariów przytoczonych nazw przez pana Stefana Grabskiego, takich jak Lourdes czy Fatima, bo jest to niemożliwe. Lidl w tamtym miejscu by nie powstał, w ogóle nie wpadłby do głowy zarządzającym osobom z Lidla taki pomysł, by tam lokować swoje inwestycje. To nie jest, proszę Państwa, projekt biznesowy. To właśnie niedawno, w zeszłym tygodniu, w piątek, byliśmy w Tarnowie Podgórnym na rozmowach z zarządem Lidla. No, pozytywne troszeczkę, małe światełko w tunelu jest to, że zapewniają nas ci ludzie, że to nie jest jeszcze przesądzone, że oni są otwarci, że oni się nie upierają, ale nie możemy na te słowa tylko liczyć. Musimy naszą akcję wzmagać i dlatego nie jest to biznesowy projekt, że dostali ci państwo z Lidla wiele innych lokalizacji w województwie warmińsko-mazurskim, gdzie jest bardziej dogodna sytuacja i zagospodarowanie Przestrzenne, gdzie nie ma terenów pagórkowatych, takich jak w Gietrzwałdzie i tak dalej, i tak dalej. Więc potrzeba dobrej woli i zachęcam Państwa do kontaktu właśnie z Ogólnopolskim Komitetem Obrony Gietrzwałdu. Zachęcam Państwa do modlitwy w tych intencjach, żeby na terenie Gietrzwałdu takie inwestycje, które kompletnie nie pasują i burzą cały krajobraz, nie powstawały. Bardzo dziękuję.
Bardzo dziękuję. Pan poseł Włodzimierz Skalik.
Szanowni Państwo, tak, byliśmy w ubiegłym tygodniu, 15 listopada w Jankowicach w gminie Tarnowo Podgórne w siedzibie Lidla, ale to nie była pierwsza nasza rozmowa z Lidlem. W składzie pan poseł Grzegorz Braun, ja, prezes Jacek Chrząszcz, również mecenas Marek Panek. Spotkaliśmy się z przedstawicielami Lidla jeszcze w poprzedniej kadencji Sejmu, ponad rok temu. I dokładnie te same argumenty prezentowaliśmy. I cóż, jedno stwierdzenie. Widzimy po spotkaniu w ubiegłym tygodniu, że Lidl nie odrobił lekcji. I drodzy Państwo, jedna bardzo istotna uwaga. Tu nie chodzi o kolejny market w Gietrzwałdzie. Tu nie chodzi o sklep wielkopowierzchniowy. Tu chodzi o molocha na powierzchni ponad 40 hektarów w bezpośredniej bliskości sanktuarium, kilkaset metrów od tego miejsca. To nie chodzi o sklep, tu chodzi o potężne, wielkogabarytowe, wielkopowierzchniowe, przemysłowe centrum, między innymi przerabiające odpady. Na co chcemy zwrócić uwagę, bo szanowny pan Stefan Grabski tutaj pokazywał cały zbiór różnych dokumentów, bo akcja trwa wywierania presji publicznej na Lidla, ale również trwają działania o charakterze administracyjnym. I uwadze opinii publicznej chcę poddać trzy kwestie. Kwestię odrolnienia ponad 40 hektarów w Gietrzwałdzie. Gdy po raz pierwszy podjęto decyzję w tej sprawie, w ubiegłej kadencji za ubiegłych rządów Prawa i Sprawiedliwości, minister rolnictwa odmówił odrolnienia tych ponad 40 hektarów. Natomiast jego kolega partyjny wykorzystał okienko i nie zważając na logiczne, rozsądne argumenty związane z odmową, Wykorzystał okienko i odrolnił ten teren pod inwestycję Lidla. Wielce podejrzana sprawa. Będziemy badać, jak to się stało, że nagle jedna decyzja tak, druga siak. Dwie kwestie pozostałe. Działamy, wspieramy społeczność lokalną w dwóch postępowaniach administracyjnych. Wspieramy bardzo konkretnie, delegując naszych prawników. I tak kwestionujemy prawidłowość podjęcia decyzji polegającej na pozwoleniu na budowę przez Starostwo Olsztyńskie oraz, bardzo ważna kwestia, kwestionujemy decyzję środowiskową podjętą przez wójta gminy Gietrzwałd. Drodzy Państwo, teren krajobrazowo prawnie chroniony. Monstrualna, wielkopowierzchniowa inwestycja o charakterze przemysłowym. I co się dzieje? Wójt gminy Gietrzwałd kwalifikuje tę inwestycję jako niewymagającą analizy oddziaływania na środowisko. Skandal, skandal. I w obydwu sprawach działamy, kwestionujemy legalność tych decyzji, ale jak się okazuje, dziwna przychylność dla Lidla różnych urzędników skłania nas do tego, by same te administracyjne działania wesprzeć aktywną presją publiczną. I moi drodzy, mnie osobiście te zapewnienia Lidla, że kwestia jest otwarta, że to my jesteśmy jeszcze przygotowani, ja im nie wierzę. Ja im nie wierzę i zachęcam rodacy, drodzy rodacy, 14 grudnia pod flagą powstałego Ogólnopolskiego Komitetu Obrony Gietrzwałdu będzie przeprowadzona ogólnopolska akcja protestacyjna pod marketami w Lidlu. Spodziewamy się, jeśli się Państwo zaangażujecie, wejdziecie w kontakt z tym komitetem, mamy nadzieję, że w kilkuset lokalizacjach w całej Polsce tego jednego dnia wyrazimy swój sprzeciw wobec tej złej inwestycji. Warto podkreślić, że Lidl ma propozycje innych lokalizacji w tym regionie Polski, dużo lepszych z punktu widzenia lokalizacyjnego, uwarunkowań samego terenu, to co powiedział poseł Roman Fritz. Nie, uparł się na Gietrzwałd. Uparł się na Gietrzwałd. W związku z tym Póki pierwsza łopata nie została wbita, jest szansa na to, żeby zablokować. Ja nie wierzę w dobrą wolę, w odpowiedzialność społeczną biznesu. To są bajki dla naiwnych. Nie wierzymy w odpowiedzialność społeczną biznesu Lidla. Musimy zmobilizować się i wspólnie zablokować tą szkodliwą inwestycję dla sanktuarium, dla przyszłości Gietrzwałdu, bo przyszłość Gietrzwałdu, jego mieszkańców jest związana z samym sanktuarium. Jest piękna perspektywa rozwoju tej miejscowości, tej gminy, właśnie wykorzystując ten skarb, jaki jest na tej ziemi. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję. Pan prezes Grzegorz Braun.
Szczęść Boże, Gietrzwałd to nie śmietnik, święty Mikołaj nie kupowałby w Lidlu. Na pewno nie w tym roku. 14 grudnia spotkamy się w setkach lokalizacji, jak Polska długa i szeroka, pod sklepami tej marki, po to, żeby dać szansę zarządowi Lidla, jak nie zarządowi Lidla Polska, to zarządowi centralnemu po sąsiedzku w Niemczech, żeby dać szansę wycofania się z tej złej, błędnej ścieżki, z tej niedobrej decyzji. Nie upierajcie się. Nie upierajcie się w tej sprawie. Nie macie racji. Polska to nie jest koncert życzeń, to nie jest hotel, w którym dowolna osoba bierze numer hotelowy i robi tam, co jej się podoba. Tu trzeba szanować tradycje, trzeba szanować uwarunkowania, także religijne, także przyrodnicze uwarunkowania. I ważne zastrzeżenie, ta akcja nie jest wymierzona w przedsiębiorczość, jak usiłują to przedstawić autorzy rozmaitych nawet i inwektyw, insynuacji takiego czarnego PR-u, który przychodzi w sukurs Lidlowi. Nie, to nie jest akcja wymierzona w przedsiębiorczość. Tutaj stoją przedsiębiorcy. Jak dobrze liczę, w tym szeregu stoi większość przedsiębiorców, mnie wyłączając, jako wykonawcę w poprzednim życiu wolnego zawodu, ale także nie na etacie. Więc, szanowni państwo, przedsiębiorcy dobrze rozumieją, że nie uwarunkowania biznesowe, nie perspektywy sukcesu w interesach tutaj muszą kimś kierować, jakieś zupełnie inne motywacje wchodzą w grę. Gietrzwałd jest polskim skarbem narodowym, kto tego jeszcze nie wie, czas najwyższy, żeby się dowiedział. Jesteśmy w przededniu wielkiej rocznicy W roku 2027 obchodzić będziemy 150. rocznicę tych wydarzeń, które zmieniły bieg, uwaga, dziejów, nie tylko bieg historii Polski, nie tylko zaważyły na dziejach polskiego katolicyzmu, polskiego kościoła, ale w ogóle narodu polskiego i to Gietrzwałd wprowadził naród polski na drogę do niepodległości. To, co zaczęło się w Gietrzwałdzie w roku 1877, zaowocowało w roku 1917, 18, 20. Długo by o tym mówić. Zapraszamy na nasz film dokumentalny, który jest również pokazywany szeroko i jest dostępny, łatwo dostępny. Film Gietrzwałd 1877 Wojna Światów. Ten film pomaga zrozumieć, dlaczego to taka ważna sprawa. Wstęp na pokazy bezpłatny. Zapraszamy. No a wszystkie ręce na pokład i bardzo proszę poszukiwać i bardzo proszę realizować propozycje, te komunikaty, które będzie emitował Ogólnopolski Komitet Obrony Gietrzwałdu. Bardzo
Szczegóły strona stoplidl.pl.
szczegóły na stronie stoplidl.pl. Na tę stronę zaglądajcie. Szanowni Państwo, trzeba Gietrzwałd obronić, by nie stało się tam coś nieodwracalnego. I ostatnia kwestia. Szanowni Państwo, szanowni przedsiębiorcy, polscy przedsiębiorcy, szukajcie dobrego rozwiązania dla Gietrzwałdu w branży turystycznej, branży rekreacyjnej, hotelarskiej, gastronomicznej, także w branży handlowej. Szukajcie dobrych rozwiązań dla Gietrzwałdu i dla tych, uwaga, setek tysięcy i milionów pielgrzymów, które Gietrzwałd będzie oglądał w najbliższych latach. Już w roku 2027 należy spodziewać się wielkiej, już wzbierającej fali i pielgrzymek o charakterze religijnym, patriotycznym i wędrówek o charakterze turystycznym, bo przecież od Gietrzwałdu tylko parę naście w linii prostej, chyba 20 kilometrów do Grunwaldu. Więc to jest perła, to jest okolica, w której polskie rodziny powinny szukać wytchnienia, powinny szukać okazji do resetu życia rodzinnego. Naród polski powinien szukać w Gietrzwałdzie nowego otwarcia naszej najnowszej historii i aby było to możliwe, nie możemy dopuścić do przemienienia Gietrzwałdu w centrum logistyczne w branży handlowej, ale też i w branży obrotu odpadem, także niebezpiecznym, jak wynika z dokumentacji, która została już ujawniona. Gietrzwałd to nie śmietnik, Święty Mikołaj nie kupowałby w Lidlu. Dziękujemy za uwagę.
I jeszcze krótkie ogłoszenie od pani Elżbiety.
Ciąg dalszy nastąpi. Bardzo prosimy.
Szanowni Państwo, to jest apel do wszystkich posłów. Konstytucja RP gwarantuje nam ochronę miejsc kultu religijnego, artykuł 53. Nasz wielki apel do sprawującego urząd prezydenta RP Andrzeja Dudy i takie kartki, tysiące kartek płyną z Polski do pana prezydenta. Panie prezydencie, proszę o pomoc w ochronie Gietrzwałdu.
Bardzo dziękujemy. Czy są jakieś pytania?
Nie widzimy, nie słyszymy. Z Panem Bogiem, do zobaczenia.